Nazywam się Mateusz Pysiak, mam siedemnaście lat. Pochodzę z niewielkiej miejscowości Kozinki w gminie Zakrzew w województwie mazowieckim. Urodziłem się w gospodarstwie rolnym, które założyli moi prapradziadkowie. Ich pracę kontynuował pradziadek Adam z żoną Anną, który pracując ciężko na roli, znajdował czas, aby dokumentować na fotografiach życie na wsi i przekazywać jego tradycje, zwyczaje i codzienność następnym pokoleniom. Dorastam w wielopokoleniowym domu, gdzie świat dosłownie kręci się wokół wsi. Moi dziadkowie oraz rodzice rozwijają nasze gospodarstwo rolne. Obecnie specjalizujemy się w hodowli trzody chlewnej oraz uprawie zbóż i kukurydzy. Przywiązujemy dużą uwagę do produkcji zdrowej żywności i widzimy dużą szansę w sprzedaży produktów w pełni ekologicznych. Obecnie uczęszczam do Technikum Mechanizacji Rolnictwa i Agrotroniki w Zespole Szkół Centrum Kształcenia Rolniczego w Radomiu. Moja szkoła należy do sieci szkół rolniczych prowadzonych przez Ministra Rolnictwa i Rozwoju Wsi, co sprawia, że szybko się rozwija i daje mi możliwość zdobycia zawodu, który jest moją pasją. Swoją przyszłość widzę w naszym gospodarstwie i już planuję, jak będę je dalej rozwijał. Uważam, że wieś daje obecnie młodym ludziom szansę rozwoju zawodowego, a przy odpowiednim wykorzystaniu dostępnych funduszy unijnych mam możliwość prowadzić dobrze prosperujące gospodarstwo rolne. Gmina Zakrzew od kilku lat dynamicznie się rozwija. Co chwila oddawane są do użytku nowe inwestycje, powstają domy ludowe, nowoczesne strażnice oraz miejsca rekreacji. Dlatego nie wyobrażam sobie życia w innym miejscu. Tu mam szansę robić to, co lubię, co mnie napędza i daje energię. Chciałbym, aby polski rolnik był postrzegany jako osoba przedsiębiorcza i odnosząca sukcesy. I na taki wizerunek zamierzam pracować.